Co wam daje pielgrzymka piesza na Jasną Górę? Jakie owoce duchowe z niej wynosicie?
Ja już w Częstochowie będę piąty raz w tym roku. To znaczy byłam wcześniej, ale ten rok to będzie piąty mój na Jasnej Górze. Ta pielgrzymka daje mi na pewno taki wewnętrzny spokój. Mogę chwilę zastanowić się nad swoim życiem, pomyśleć, tak, zatrzymać się. Mam brata w seminarium. Tak. To jest kolega tutaj tego naszego kleryka. On jest teraz, zdał na piąty rok i śpiewa w seminaryjnym zespole. To nazywa się Dawid Fiołek.
Już Weronika zdradziła mnie, ja jestem klerykiem, przygotowuję się do kapłaństwa i tu właśnie z tym związana jest pielgrzymka, bo ja wcześniej studiowałem i żeby rozeznać swoje powołanie, to poszedłem specjalnie na pielgrzymkę, żeby dokonać tego wyboru. I no, na pielgrzymce ten wybór się dokonał. I dalej chcę jako kleryk iść, żeby umacniać się w tym wyborze na nowo. Na każdej pielgrzymce ten wybór ponawiać i później jako kapłan, żeby pielgrzymować razem tutaj z wiernymi.
Jakie owoce duchowe przyniosła pielgrzymka na Jasną Górę tobie?
Poznałam wielu ludzi wierzących, co dało mi tak jakby siłę, że nie tylko ja gdzieś tam na końcu świata wierzę i myślę o tym, jak żyć zgodnie z Bożymi przykazaniami. No i, i doszłam do wniosku, że jest nas więcej.
Jesteśmy z wielką grupą z Ukrainy i tak idziemy już po raz trzeci i to jest dla nas taka wielka możliwość, żeby poznać coś więcej, żeby poznać polsk, polskie kościoły, przepraszam za błędy. I to naprawdę bardzo ciekawe i z każdym rokiem nas więcej i więcej i to bardzo fajnie. Dziękujemy za taką możliwość.
I to jest dla mnie takie, e, e, nie wiem, odnowienie wiary, powiem tak, bo e, przez cały rok człowiek gdzieś czasem się zagubi, a tak przychodzi okres pielgrzymowania i tak się chce od nowa zawierzyć Bogu, poprosić Boga do swego życia. I dla mnie ta forma e, e, odnowienia wiary odpowiada i dlatego pielgrzymuję.
Czy na pielgrzymce pierwszej na Jasną Górę ładuje się akumulatory duchowe?
No tak, jedni mówią, że to są akumulatory, no jak, jak tak się mówi, to dołączam się.
Dlaczego wędrujecie w pierwszej pielgrzymce na Jasną Górę?
No, myślę, że to jest bardzo fajne przeżycie. Tak, przeżywamy to bardzo fajnie.
Co taka pielgrzymka przynosi wam?
No, nam jako jeszcze takim młodym ludziom, no to y, są różnego rodzaju konferencje, możemy się na nich wiele dowiedzieć i wzbogacać swoją wiarę.
Księże prałacie, dziewiąta pielgrzymka piesza wita w Pieszycach. Ksiądz jako gospodarz co przygotował dla pielgrzymów?
Wiele rzeczy przygotowaliśmy, na przykład bigos, chleb, owoce, dużo picia, a księża mieli dużo pierogów, także i pielgrzymom się trochę dostało tych pierogów. Nasi parafianie bardzo serdecznie, otwarcie naszykowali się, nagromadzili różnych takich rzeczy potrzebnych pielgrzymom, bo i też przywitali ich w swoich domach, ale cieszymy się też, że i miasto się włączyło, bo przepięknie posprzątano, przygotowano całe dwa place, gdzie stoją namioty i otwarła się nasza szkoła. Dzięki panu burmistrzowi jest przygotowana przez panią dyrektor część sanitarna razem z salą yy, gimnastyczną, gdzie wielu pielgrzymów będzie odpoczywało tej nocy. No i to są takie różne prace, które no, są potrzebne, żeby pielgrzymów przywitać i przygotować na to ich serdeczne przyjęcie.
Piesza pielgrzymka, jakie owoce duchowe przynosi parafii i tym pielgrzymom, którzy wędrują na Jasną Górę?
Parafii, no to, że widzimy, że ludzie się modlą, a w tej grupie ludzi jest bardzo dużo młodzieży. Ich wyciszenie, ich rozmodlenie i ten trud pielgrzymowania no, jest wzruszający i wyciska nawet i łzy z oczu, kiedy się patrzy na ten trud po całodziennej spiekocie słonecznej przejść tyle kilometrów i dojść z radością, jeszcze trwać na modlitwie, rano, jutro wcześniej msza święta, a nasi pielgrzymi widzą, dotykają, docierają się o tą, o tą, o tą taką świętość, taką naturalną, zwyczajną i tworzy się potężna grupa, prawie czterdziestoosobowa, duchowa, a później jedziemy też na zakończenie pielgrzymki, cały autokar pięćdziesięcioosobowy na Jasną Górę, żeby tam razem podziękować Panu Bogu, uczestniczyć w tych owocach, które oni wyproszą dla nas.
Czy na takiej pielgrzymce intencje są bardziej wysłuchiwane przez Pana Boga?
I ja myślę, że tak, że Pan Bóg chyba w sposób szczególny patrzy i na pielgrzymów i słucha tych pielgrzymów, bo tych próśb, tych wdziękczynień, tego, tego takiego rozmodlenia, takiego trwania, uwielbiania Boga jest bardzo dużo i, i myślę, że to się Panu Bogu bardzo podoba. I to jest też świadectwem dla innych, bo oni też pokazują, ci nasi kochani pielgrzymi, swoją wiarę.
Czy pielgrzymka jest dla ludzi wierzących, czy też dla ludzi szukających Pana Boga?
I także dla ludzi poszukujących Pana Boga. Ja zawsze mówię, że są to rekolekcje w drodze i warto takie rekolekcje przeżyć, dlatego że y, słowo, które się słyszy, można od razu przemieniać w czyn. Że atmosfera budowania Jezusa przez miłość wzajemną jest atmosferą szczególną i to Jezus ten pośrodku dotyka dusz ludzkich, wzmacnia wiarę, leczy i fizycznie, i duchowo. I to są owoce po prostu przepiękne.
Dla ludzi, którzy błądzą w tym dzisiejszym świecie, co ksiądz by radził?
Wybrać się na pielgrzymkę po prostu we wspólnocie inaczej przeżywa się wiarę. Tą wiarę się odnajduje, pogłębia i warto na taką pielgrzymkę iść, warto. Ja przez swoje lata chodziłem Kilkanaście razy, a szczególnie pamiętam takich pięć pięknych lat corocznej pielgrzymki w mojej pierwszej parafii w Namysłowie, gdzieśmy z całą parafią, wszyscy księża szliśmy na mat- do Matki Bożej na Jasną Górę. Przepiękne przeżycia i, i wiem, jak bardzo dużo owoców taka pielgrzymka przynosi i dla parafii, a dla, dla każdego poszczególnego pielgrzyma, który idzie ku Matce Bożej.